Nie odpowiedział pan na pytanie.
Na, znaczy, bo nie widzę żadnych powodów, żebym w tej chwili miał odpowiadać na tego rodzaju pytania. Powiedziałem, że jest ogólny obowiązek i jednocześnie stwierdziłem, że ta prokuratura po siłowym jej przejęciu, no to chyba jest oczywiste dla każdego, że jest nielegalna. No ktoś, kto by, kto by, kto by ktoś, kto by...
No ale dostaje pan wezwanie. Stawia się pan czy nie, panie prezesie?
Bardzo proszę.
Dawid Styś, Polsat News. Dzień dobry, panie premierze. Do pana pytanie najpierw, bo chciałbym prosić o doprecyzowanie. Dwie wieże, skoro wracają, to czy pan zechciałby się stawić do prokuratury, jeżeli zostanie pan wezwany? Bo takie zapowiedzi już się pojawiały, śledztwo wraca i jeszcze pozwolę sobie dopytać, mówiąc szerzej o rozliczeniach, bo Mateusz Morawiecki, były premier, z kolei ma być rozliczany za wybory kopertowe. I tutaj też przyszła informacja, że został wezwany na przesłuchanie w charakterze podejrzanego. Dziękuję.
Panie redaktorze, no jeżeli chodzi o stawianie się w prokuraturze, to jest obowiązek. No ale w tej chwili mamy zasadniczy kłopot. Ta prokuratura jest nielegalna, wszystkie jej działania są nielegalne i nawet więcej sądzę, że to są po prostu działania o charakterze przestępczym. No i że przyjdzie czas, kiedy ci ludzie, którzy je podejmują, będą musieli zasiąść na ławie oskarżenia. Jakie będą wyroki, to oczywiście już nie nasza sprawa, będą to sądziły uczciwe sądy, ale sam gdyby mnie pan o to zapytał, żebym powiedział, że powinny być te wyroki bardzo surowe. Tyle panu mogę w tej sprawie powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o sprawę dwóch wież, no to ja zupełnie rozumiem, że w ramach walki z nami, ponieważ nic nie ma, no to trzeba też fikcyjne sprawy. To, że ktoś chciał wybudować nie dwie wieże, tylko jakiś wysoki budynek, bo to, że to miały być dwie wieże, no to był akurat pomysł tego pana, który w tej chwili jest tym delatorem. A czy tak by było w ostateczności, to oczywiście nie wiadomo. Tam było wiele innych bajek z tym związanych. Już nie wiem, czy to były jego pomysły, czy to były pomysły Gazety Wyborczej, czy jakieś inne. To wszystko było w sferze zamiaru, zamiaru, który w ogóle nigdy nie jest przestępczy, bo zamiar nie jest przestępstwem nigdy w stosunku do żadnego przestępstwa. Natomiast w tym wypadku po prostu mieliśmy do czynienia nie z przestępstwem, tylko działaniem zgodnym z kodeksem handlowym i będącym nawet obowiązkiem z punktu widzenia kodeksu handlowego. Jeżeli jakaś spółka ma jakiś majątek, który może wykorzystywać, to powinna go wykorzystywać.
Bardzo proszę, następne pytanie.
Stawiłby się pan, panie prezesie? No bo to nie odpowiedział pan na pytanie.
Proszę. No, znaczy, nie widzę żadnych powodów, żebym w tej chwili miał odpowiadać na tego rodzaju pytania. Powiedziałem, że jest ogólny obowiązek i jednocześnie stwierdziłem, że ta prokuratura po siłowym jej przejęciu, no to chyba jest oczywiste dla każdego, że jest nielegalna. No ktoś, kto by, czy kto by, kto by ktoś, kto by, każdy, kto by twierdził, że można siłą przy pomocy policji przejmować prokuraturę, eliminować ludzi, którzy pełnią tam zgodnie z prawem swoje obowiązki, no musiałby, że tak powiem, mieć, no powiedzmy sobie, w najwyższym stopniu ograniczoną wiedzę, ale także i zdolność rozpoznawania.
No ale dostaje pan wezwanie. Stawia się pan czy nie, panie prezesie? Maja Wójcikowska, T V N dwadzieścia cztery.
Dziękuję bardzo.
Pa- Panie prezesie, ale ja jeszcze nie zadałam pytania, bo to odpowiadał pan na to
Dobrze, dziękuję pani. Ja...
Ale słyszeliśmy, pani
pytanie kolegi, a nie...
Ale słyszeliśmy pani
zadawała pytanie.
No bo kolega próbował dopytać.
pytanie, już pani, już pani dziękuję.
To następną osobę bardzo proszę.
Ja bym chciała komisję regulaminową zapytać.
Bardzo proszę, panie redaktorze.
Jest wniosek o uchylenie immunitetu, ale czy ja mogę zadać?
Pan redaktor z Tok F M teraz zadaje pytanie. Pani redaktor, pani już zadała swoje pytanie.
Też bym poprosił, żeby mogła koleżanka zadać, bo ona tylko dopytała w kontekście po, poprzedniego pytania.
Ale to teraz razem zadajecie pytania, dwie redakcje.
Nie no, dopytaliśmy tutaj dziennikarska Solidarność.
Panie redaktorze, czy zadaje pan pytanie, czy nie zadaje pan pytania?
Maja krótko zada pytanie, panie,
Przerwijmy mikrofonem,
Pa, panie
panie
proszę o pan.
redaktorze, panie redaktorze, albo pan zadaje pytanie, albo kończymy już naszą konferencję, także bardzo proszę.
rzeczniku. Pa, Maja krótko zada pytanie, jeśli możemy poprosić. To kończymy konferencję, jeśli tak państwo reglamentują pytania.
Dobrze.
Maja nie zadała
Dziękuję bardzo.
Reglamentuje to Donald Tusk, nie wpuszczając
swojego pytania.
O pana immunitet
dziennikarzy
Bardzo państwu
Proszę
telewizji
dziękuję.
państwa,
Dziękuję,
Republika albo w
wniosek do
panie prezesie.
Polsce.
komisji regulaminowej.
No to wspólne jedno
ja chcę jasno
dwadzieścia cztery.
pytanie.
powiedzieć, my traktujemy wszystkie te operacje prokuratury jako przedsięwzięcia o charakterze kryminalnym.
Panie, panie przewodniczący.
A na konferencję wpuszczamy wszystkich dziennikarzy wszystkich stacji.
Dziękuję.
Na
Doceniamy,
A
to proszę zwrócić
doceniamy.
zrzeknie się pan immunitetu, czy pan podtrzymuje swoją decyzję?
uwagę, w przeciwieństwie do Donalda Tuska, który nie wpuszcza telewizji chociażby Republika czy w Polsce.
Mariusz Błaszczak, to jest pytanie do pana ministra.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.